Ucieczka z drabiny akademickiej. Od lat jesteśmy alarmowani, że odbywa się eksodus młodych ludzi nauki za granicę. U nas za pieniądze podatnika są kształceni, a pracują dla dobra innych, o wiele bogatszych krajów. To bardzo niekorzystna dla Polski sytuacja. W latach 90. tym się nie przejmowano, bo emigracja na zachód zmniejszała bezrobocie. Choć jednocześnie sami swoi beneficjenci transformacji obsadzali sobą wiele etatów akademickich naraz, jakby byli nadzwyczaj robotni, rzekomo ratując tym skutki luki demograficznej. Rzecz jasna, broniono się przed powrotami z zagranicy, także prawnie, aby nie było konkurencji. Wnikliwych badań nad emigracją naukową, jej przyczynami i konsekwencjami chyba się nie prowadzi, bo od lat słyszymy tylko jedną przyczynę ucieczki – niedosyt pieniędzy. I to niezależnie od stanu faktycznego. Argumentowano, że badacze nie mają gdzie i czym badać, bo infrastruktura kiepska. Ale osiągnięcie infrastruktury na poziomie europejskim wcale złej sytuacji nie poprawiło. Argumentowano, że brakuje pieniędzy na literaturę naukową, ale doszliśmy do takiego punktu, że biblioteki nie chcą zagranicznej literatury naukowej nawet za darmo. Kto by to czytał i po co? Skoro pisanie publikacji można zlecić fabryce, a czytanie książek nie jest potrzebne, aby w domenie akademickiej osiągnąć szczyty. Często są to szczyty niekompetencji, nieuczciwości. Ale jak ktoś otrzymał tytuł profesora, to niekompetentny i nieuczciwy może sobie być dożywotnio i nikomu nic do tego. Ważne, aby się zabezpieczył, uniemożliwił zdolniejszym pokonanie kolejnych szczebli drabiny akademickiej. Jak się szczeble podpiłuje, na głowy usiłujących się wyżej wdrapać, wyleje kubły pomyj, można kpić sobie z nieudaczników.
Przez lata niejednego zrzucono gangsterskimi metodami z drabiny akademickiej. Trwa zatem ucieczka nieprzyjaznej dla nauki drabiny, czy to za granicę, czy do sektorów pozaakademickich. Ale nikt nie chce znać niewygodnej prawdy. Lepiej domagać się jeno wyższych płac. I to dla wszystkich, bo wtedy to ma być lepiej w nauce. Taka jest koncepcja, akceptacja i solidarność. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska 18 czerwca 2025 roku. Autor Józef Wieczorek.